Jonsdorf, podobnie jak Oybin, ma połączenie z Zittau kolejką wąskotorową, ale tym razem przyjedziemy do Jonsdorf autobusem. Jonsdorf to uzdrowisko klimatyczne ze specyficzną atmosferą wiejską, z doskonale utrzymanymi łużyckimi chatami. Kościół w Jonsdorf został oddany do użytku w 1731 roku i należy do wspólnoty ewangelicko-luterańskiej. Przy kościele znajduje się ładnie utrzymany cmentarz. W centrum znajduje się uzdrowiskowy park wiejski. W tej łużyckiej chacie znajduje się punkt informacji turystycznej. Za tymi pięknymi chatami na wzgórzu znajduje się Jonsdorf Felsenstadt, skalne miasto. Felsenstadt to grupa kilkudziesięciometrowych skał piaskowcowych o fantazyjnych kształtach.
Między skalnymi szczelinami wiodą ścieżki spacerowe. Z najwyższego punktu skalnego miasta, Karolofelsen, 570 metrów wysokości, rozpościera się ładna panorama na Jonsdorf. Na terenie skalnego miasta w XVII wieku znajdowały się kamieniołomy, których specjalnością były kamienie młyńskie, wysyłane między innymi do Rosji i Anglii. Jest to budynek starej kuźni, w której 3,5 wieku temu wytwarzano narzędzia potrzebne do pracy w kamieniołomie. Stąd czerpano surowiec do produkcji kół młyńskich. Aby dostać się do kamieniołomu, wykuto ten kamienny korytarz. Skalne sześcioboki, zwane duże i małe organy, wyglądają jak słupy bazaltu. Zbudowane są z przeobrażonego pod wpływem kontaktu z magmą piaskowca.
Przed nami następna atrakcja turystyczna, Nonnenfelsen, czyli Skały Zakonnic. Najpierw schodzimy do hotelu Gondelfahrt, przy którym znajduje się rozdroże turystyczne. Idziemy przez malownicze skalne uliczki Nonnenfelsen z fantazyjnymi formacjami skalnymi. W najmniej oczekiwanym miejscu natrafiamy na schronisko górskie, usytuowane między skałami. Schronisko znajduje się w nieziemskiej scenerii, zawieszone nad przepaścią, a przed schroniskiem jeszcze jeden punkt widokowy. Jeszcze raz przechodzimy przez Jonsdorf, z którego odjedziemy autobusem.